Witajcie moi drodzy, kolejny odcinek. Tym razem jest ze mną nowość od firmy Fireball. Jest to dressing do opon Tire z S I O dwa, który nazywa się Janus. No i co? Tradycyjnie zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Moi drodzy, w podsumowaniu chciałbym Wam też powiedzieć, że ja na początku, jak zobaczyłem nazwę tego dressingu, śmiałem się, że jest to Janusz. Oczywiście Janus, tutaj firma tłumaczy sobie, że jest to z mitologii jakiejś tam określenie kogoś o, o dwóch twarzach. Jak dobrze pamiętam, ale nie chciałbym przekręcić. Ale do czego zmierzam? Dwie twarze. Chodzi tutaj o to, że dressing w świetle sztucznym pokazuje się z zupełnie innej strony, jak również w nocy, przy takim cienkim oświetleniu będzie wyglądał zupełnie inaczej. Ja tutaj próbuję jeszcze też dojść do tego, jakie to są efekty, bo tutaj na opakowaniu mamy podane, że w ekspozycji w jasnym i ciemnym otoczeniu nocą będzie błyszczący, a w ciągu dnia bardziej satynowy. Jest to całkiem nowa szata graficzna, nowa butelka. Akurat kształt tej butelki i jej forma kojarzy mi się mocno z jakimś alkoholem, chyba z wódką.
Jeżeli chodzi o aplikację, tradycyjnie nakładamy niewiele, oczywiście na aplikator, w tym przypadku dedykowany. Aplikujemy na oponę. Bardzo mocno ją przyciemnił, fajnie to widać, wygląda to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o hydro, jest też na bardzo wysokim poziomie. Co do samej wytrzymałości tego produktu, no tutaj wiadomo, warunki bardziej wiosenne, to produkt potrafi sobie gdzieś tam przeleżeć do oko-, do około dwóch tygodni, ale wiadomo, w tym drugim tygodniu to już nie będzie tak mocno przyciemniona ta opona, tylko efekt odpychania wody będzie jeszcze gdzieś tam widoczny. Ale moi drodzy, ci co cenią sobie samo zabezpieczenie opon, oczywiście będą chwalili, że ten efekt hydro po tych dwóch tygodniach się utrzymuje. Ja akurat wolę ten efekt bardziej wizualny. Dla mnie przyciemnienie jest tutaj istotne i to, jak ta opona wygląda po kilku myciach, czy też po, po kilkuset kilometrach. Jest to nowinka, tutaj myślę, że produkt bardzo fajnie się na rynku przyjmie. Aplikacja oczywiście tradycyjnie tutaj dzióbek, jest to duże ułatwienie. Produkt jest bardzo przyjemny w pracy, także moi drodzy, zachęcam Was do tego, żebyście sobie sprawdzili tą nową serię od firmy Fireball. Są to nowe produkty, troszeczkę bardziej podkręcone, lepsza wydajność, lepsze efekty. No i co? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy odcinek Wam się podobał, czy mieliście już kontakt z tym produktem, jak również z innymi produktami Fireballa. Koniecznie kliknijcie suba, dzwoneczek. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście dajcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.